Cześć, w tym odcinku recenzja telefonu Xiaomi dwanaście S Ultra. Nie będę skupiał się na rzeczach powtarzalnych w serii dwanaście, a jedynie o nich wspomnę. Szczegółowo omówię to, co najciekawsze i nowe w tym telefonie. Także zapraszam do oglądania i zaczynajmy. Xiaomi dwanaście S Ultra to póki co najmocniejszy telefon i zarazem najdroższy. Co możemy znaleźć w pudełku? Otóż nic szczególnego. Quick Guide, case, kabel U S B C drugiej generacji, ładowarka sześćdziesięciopięciowatowa i to tyle. Jak dla mnie bez szału za te pieniądze. Bez wątpienia sam telefon sprawia wrażenie niesamowicie dużego i nieporęcznego, ale w rzeczywistości tak nie jest. Jego wymiary to sto sześćdziesiąt trzy na siedemdziesiąt pięć milimetrów, a grubość to dziewięć przecinek jeden milimetra. Waga to dwieście dwadzieścia pięć gramów. Porównując do dwanaście Pro, którego recenzowałem na kanale, jedynie waga wzrosła o dwadzieścia gramów, ale to nie powinno dziwić, skoro na plecach jest przeogromna fotowyspa, nazywana też patelnią. dwanaście S Ultra występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, czarnym i Verdant Green, czyli zielonym, który posiadam. Na plecach nie znajdziemy szkła, a ekoskórę, co moim zdaniem jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Dookoła budowy znajduje się aluminiowa ramka, a na przodzie ekran pokryty jest szkłem Gorilla Glass Victus siódmej generacji. Z jednej strony mamy przyciski głośności i włącznik, u dołu głośnik, mikrofon, tackę SIM i port U S B C. U góry ponownie głośnik, ale ulokowany z niezbyt wygodnej strony, o czym za chwilę, mikrofon i port podczerwieni do pilota. Wbrew pozorom dwanaście S Ultra gabarytowo jest prawie identyczny co Mi dziesięć Pro, z tą różnicą, że wyspa na aparat jest przepotężna. Grubość w miejscu aparatu to czternaście i pół milimetra. Bez silikonowego case'a telefon leży dosyć stabilnie, ale mam obawy, że szkło aparatu szybko się porysuje, a nie widziałem informacji, by było wzmocnione. Niestety, gdy założymy silikonową obudowę, to nie dość, że telefon grubnie nam w oczach, to nie mamy możliwości zachwycać się skórzanymi plecami, a aparat chroni tylko niewielki rant. Z przodu na ekranie nałożona jest domyślna folia, która bardzo szybko zbiera rysy, ale na szczęście chroni ekran. Wyświetlacz to Super AMOLED z częstotliwością odświeżania do wyboru od sześćdziesięciu do stu dwudziestu herców. Podobnie też możemy wybrać rozdzielczość między Full H D plus a W Q H D plus. Przekątna ekranu wynosi sześć przecinek siedemdziesiąt trzy cala. Wypełnienie jest na poziomie osiemdziesięciu dziewięciu procent przy zagęszczeniu pikseli na poziomie pięciuset osiemnastu P P I.
Maksymalna jasność to tysiąc pięćset nitów, ale moim zdaniem w pełnym słońcu widać mniej niż w Mi dziesięć Pro. Ekran ponownie jest zakrzywiony, co dla mnie jest minusem, bo często niechcący wciskam coś, co nie chcę. Na szczęście kąty widzenia są bardzo dobre i nie ma rażących przekłamań kolorów na krawędziach. Dodatkowo fajną funkcją, której nie widziałem w poprzednich dwunastkach, jest możliwość podtrzymania podświetlenia ekranu tak długo, jak długo na niego patrzymy. Xiaomi dwanaście S Ultra pracuje na systemie Android dwanaście i nakładce M I U I trzynaście. Sercem tego telefonu jest procesor Snapdragon osiem plus Gen jeden, a układ graficzny to Adreno siedemset trzydzieści. Pamięć RAM w moim przypadku to dwanaście gigabajtów L P D D R pięć, ale istnieje też wersja z ośmioma gigabajtami. Pamięć wbudowana do wyboru dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów lub pięćset dwanaście gigabajtów U F S trzy kropka jeden. Wynik w Antutu Benchmark przebija już milion punktów, a podczas testu temperatura wzrosła o osiem stopni Celsjusza. Xiaomi dwanaście S Ultra miało właśnie wyeliminować problem poprzednika, czyli throttlingu oraz grzania się i wiecie co? Chyba im się to udało. Testy nie wykazały spadku wydajności podczas obciążenia, a temperatura co prawda wzrastała i jest to normalne, ale nie była jakoś przesadnie wysoka. Oczywiście uczucie ciepła niweluje też izolacja w postaci skórzanych pleców, mimo to moim zdaniem nie ma się czego obawiać. Jeżeli chodzi o gry, to nie powinno to być zaskoczeniem, że działają one płynnie, nawet na najwyższych ustawieniach graficznych. Pod względem wydajności nie mam totalnie żadnych zastrzeżeń. Przejdźmy teraz do sedna sprawy, czyli do aparatu. Tutaj muszę przyznać, że mam bardzo mieszane uczucia. Osobiście wolałbym współpracę Xiaomi z Carl Zeissem niż Leicą, a to choćby dlatego, że narzucone odgórnie profile często przekłamują w choćby kolorystyce. Robimy zdjęcie i otrzymujemy coś zupełnie innego z przekłamanymi kolorami. Bywały sytuacje, że wolałem zrobić zdjęcie swoim Mi dziesięć Pro niż dwanaście S Ultra. Do tego Xiaomi chwali się, że zaimplementowało jednocalową matrycę, co też nie do końca jest prawdą, ponieważ fizycznie ma ona zero przecinek sześć cala, ale wpisuje się w okrąg jednocalowy. To taka stara fotograficzna kalkulacja. Patrząc na tę wielką patelnię, jak sądzicie, gdzie może znajdować się główny aparat? Jeżeli myślicie, że na środku, to się mylicie. Jest on po lewej stronie, po środku aparat z obiektywem szerokokątnym, a u dołu aparat z obiektywem teleskopowym, dającym pięciokrotne powiększenie optyczne. Główny aparat to najnowszy moduł Sony I M X dziewięć osiem dziewięć o przysłonie f jeden kropka dziewięć, a to w połączeniu z dosyć dużą jak na telefony matrycą powoduje, że nocą zdjęcia w trybie automatycznym potrafią wyłapywać nawet gwiazdy na niebie i to w mieście.
Niestety, tak jak już wspomniałem, szkoda, że nie da się wyłączyć profili Leica, które czasami psują, w mojej opinii, zdjęcie. Usilnie próbują robić korektę cyfrową, przez co czasami obraz wygląda nienaturalnie. Do wyboru mamy dwa tryby, Leica Authentic oraz Vibrant. Pierwszy powinien oddawać obraz takim, jaki widzimy na ekranie, a drugi powinien go podkręcać. Na szczęście te fotowpadki zdarzają się rzadko i ogólnie można uznać, że zdjęcia wychodzą bardzo dobrej jakości. Mimo to mnie najbardziej urzekł obiektyw tele. To chyba najlepsza jakość, jaką do tej pory widziałem w telefonach Xiaomi. Jest nim czterdziestoośmiomegapikselowy Sony I M X pięć osiem sześć Exmor R S o przysłonie f cztery kropka jeden. Ten sam moduł umieszczony jest w aparacie z obiektywem szerokokątnym, ale tutaj mamy przysłonę f dwa kropka dwa. Na dużą pochwałę zasługuje też stabilizacja i jakość filmów. Nagrania są bardzo płynne i wyglądają, jakby telefon był zamontowany na gimbalu. Jest to zasługa technologii HyperOIS. Xiaomi potrafi też nagrywać i odtwarzać filmy z funkcją Dolby Vision i Atmos, aczkolwiek ja z niej nie korzystałem, bo ponownie, w mojej opinii, są tutaj przekłamania kolorystyczne. Co innego widzę na podglądzie, a co innego otrzymuję finalnie w galerii. Filmy można nagrywać również w trybie nocnym, ale tylko w trzydziestu klatkach na sekundę. Rozdzielczość osiem K jest również dostępna, ale tylko w trybie dwudziestu czterech klatek na sekundę. Zdjęcia i filmy można nagrywać także w trybie makro, ale nie wychodzą za dobrze, jeżeli chodzi o przybliżenie. Podsumowując, Xiaomi dwanaście S Ultra robi bardzo dobre zdjęcia i filmy, o ile po każdej klatce sprawdzimy, czy Leica zrobiła zdjęcie tak, jakbyśmy chcieli oraz wyłączamy wszelkie wspomagacze od Dolby. Warto też wspomnieć, że dwanaście S Ultra potrafi nagrywać w trybie kilku telefonów za jednym razem, ale niestety nie mam jak tego sprawdzić, ponieważ dziesięć Pro nie wspiera tej funkcji. Xiaomi dwanaście S Ultra to mimo wszystko telefon, a co za tym idzie bez problemu łączy się z siecią pięć G, jak i też agreguje kilka częstotliwości, ale niestety nie wspiera pasma B dwadzieścia osiemset megaherców. Być może globalna wersja, o ile wyjdzie, będzie to potrafiła. Dalej, jeżeli chodzi o łączność, to mamy obsługę Wi-Fi sześć oraz Bluetooth pięć kropka dwa, a G P S korzysta z wielu satelit i fixa łapie bardzo szybko. Mimo że nie jest to globalna wersja, to telefon bez problemu radzi sobie z płatnościami N F C, także w Polsce nie ma żadnych problemów z obsługą sieci czy bankowości.
Na koniec warto wspomnieć o baterii, która ma pojemność cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt miliamperogodzin i wspiera ultra szybkie ładowanie, szczególnie z ładowarką dołączoną do zestawu. Istnieje również możliwość ładowania bezprzewodowego, jak i zwrotnego, ale to drugie jest strasznie wolne i nie wiem, czy ktokolwiek z tego w ogóle korzysta. Bateria bez problemu wytrzymuje cały dzień normalnego użytkowania przy włączonych wszystkich możliwych barierach wizualnych. Granie w gry czy kręcenie filmów przyspiesza drenaż baterii, ale jest to zrozumiałe i całkiem normalne. Warto też wspomnieć o jakości dźwięku, bo skoro jest tutaj ponownie współpraca z Harman Kardonem, to należy spodziewać się, że to, co usłyszymy z głośników lub słuchawek, będzie wysokiej jakości, a tak nie jest. Nadal dla mnie niekwestionowanym liderem audio jest Mi dziesięć Pro, następnie dwanaście Pro, a dopiero na trzecim miejscu będzie dwanaście S Ultra. W tym wypadku jest zauważalna różnica w jakości mimo włączonego dźwięku Atmos i innego ustawienia korektora dźwięku. Zresztą posłuchajcie sami.
Do rana trzy godziny, żyję my best life. Przekraczamy swe limity, ma familia skład. Tam gdzie gwiazdy i orbity, żyję my best life. Dzisiaj lecę tak jak nigdy. Choć do rana trzy godziny, żyję my best life. Przekraczamy swe limity, ma familia skład. Tam gdzie gwiazdy i orbity, żyję my best life. Dzisiaj lecę tak jak nigdy. Ej, ej.
Nim przejdziemy do podsumowania, chciałbym ogłosić konkurs dla subskrybentów kanału. Polub ten film i udostępnij go publicznie na swoim profilu na Facebooku z dopiskiem polecam kanał hashtag chinatech kropka p l, a w komentarzu pod tym filmem daj znać, że bierzesz udział w konkursie. Spośród wszystkich zgłoszeń zostanie wylosowana jedna, która otrzyma bon do sklepu Tradingshenzhen na równowartość stu euro. Teraz wróćmy do telefonu. Mimo wad, o których wspomniałem wyżej, uważam, że jest to bardzo dobry telefon. Plusy Xiaomi dwanaście S Ultra to oczywiście wydajność i poprawa problemu z ciepłem oraz throttlingiem, świetny aparat główny i tele, bardzo dobra optyczna stabilizacja obrazu, dobra, ale nie genialna jakość dźwięku zarówno na głośnikach, jak i w słuchawkach. Minusem dwanaście S Ultra jest zdecydowanie problem z odwzorowaniem kolorów w trybach Leica i Dolby, niższa jasność ekranu niż w Mi dziesięć Pro mimo deklarowanych tysiąca pięciuset nitów i asymetryczne ułożenie głośników, przez co przy graniu lub oglądaniu filmów zatykamy je palcami.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że ta recenzja okaże się przydatna. Jak tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam Cię do subskrypcji. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, to jest Instagrama i Facebooka. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych zakupów, cześć!